Tak?
No, szef tutaj mówi, że na dole tutaj będzie taka podstawa i do góry z tych właśnie kawałków.
Ale co w ogóle robicie? Wieżę, tak?
Wieżę robimy, tak.
Czyli tu jest początek wieży, tak?
To jest początek wieży i chcemy, żeby jak najwyżej szła.
Robimy podstawę jakby z trzech modułów. Taką platformę, następnie będzie platforma i będzie już tak szczyt wieży. Podstawa, żeby to było wytrzymałe, a potem będzie szczyt wieży już na wysokość szedł z jednego modułu takiego trójkątnego.
Aha, czyli z trójkątów, same trójkąty, tak?
Tak, trójkąty.
Tu jeszcze jest kolejna wieża.
Nie!
Powiedzcie, dziewczyny, do kamery, co robicie.
My robimy wieżę. Krzywą w Gliwicach.
Wieża krzywa w Gliwicach.
Tak. Tutaj kolega może się udzieli.
Tak, kolega najbardziej, on tak pragnie tego. Trzymaj tam taśmę.
No powiedz coś do kamery.
Ja to zacznę znosić powoli.
Jaka jest technika?
Technika jest spontaniczna.
Rurkowo. Rurkowo.
Improwizujemy.
Tak.
Aha.
Trzymaj mi tą taśmę.
Tak.